Nie stopą bosą, a poranną rosą wchodzimy w przestrzeń nowych orbit. Chodź, pogonimy śmierć z białą kosą, bo zaproszeni jesteśmy w krąg życia od wieków. Zostawmy może łzy pod powieką, tam, gdzie nie sięga już pamięć słów. I w nowe zaświaty, w szalone rezerwaty pójdziemy dalej od nowa.
Zapomnijmy słowa, by tylko wtórować powietrznym ptakom w przyrody orkiestrze. Nie byle jakiej, lecz tej, co rodzi wszechświaty, z oddechu liści pulsującej ciszy.
Konik polny młody nie będzie mógł przestać nadziwić się urody świata, a my w zachwycie nad drzew pokrojem kontemplować będziemy życie przez dwie połowy serca we dwoje.
Odmienieni, uzdrowieni,
Może od strony korzeni
przez pryzmat pestki czereśni
popłyniemy ku nieskończoności.
Nieskończeni, zauroczeni, wypełnieni spełnieniem i doskonałością. Współczuć nie będziemy kamieniom, bo one też są dotknięte miłością. Dotknięte miłością.
Nie stopą bosą, a poranną rosą. Nie końcem, a początkiem. Nie ciszą, a oddechem wszechświata.